Siema widzowie, dzisiaj no dzisiaj omówienie finału Euro, yy, Anglia, Hiszpania, tutaj Max. No niestety Polska odpadła w grupie, ale to była do przewidzenia, bo mieli ciężką grupę. Przypomnę, że z Holandią przegrali dwa jeden do jednego, Adam Buksa strzelił bramkę. W tym spotkaniu z powodu kontuzji nie grał Robert Lewandowski. Później trzy jeden porażka z Austrią, Krzysztof Piątek strzelił jedyną bramkę i pojawił się w tym spotkaniu Robert Lewandowski. I właśnie Robert Lewandowski strzelił na je-, karnego z Francuzami. Powtór-, powtórzą, tak jak na mundialu była powtórka karnego. No a Polska niestety odpadła, a Łukasz Skorupski jako jedyny polski piłkarz został M V P meczu na tym turnieju, bo niesamowicie bronił z Francją. No a teraz grają Anglia, Hiszpania. Finał. O reprezentacji Hiszpanii co powiem. Ta reprezentacja ma bardzo silną kadrę, ponieważ w tym kraju są dwa najlepsze kluby na świecie, którzy mają zarówno fan, fanów i fanek na całym świecie. No, co prawda na ten turniej pojechał Gavi z powodu kontuzji, młody talent, jeden z młodych talentów Barcelony, ponieważ zerwał więzadła krzyżowe w ostatnim meczu eliminacji. No i na turnieju są... No i również nie zagra Pedri w finale, bo dostał ćwierćfinale z Niemcami w pierwszych minutach kontuzji, która go również wykluczyła z turnieju. No z kolei tam grają jeszcze Alvaro Morata, zawodnik Atletico Madryt, kapitan reprezentacji Hiszpanii Daniel Carvajal, legenda Realu Madryt, pierwsze euro jego w życiu, bo kontuzje go pomijały, albo nie, nie mieścił się w szerokiej kadrze. Lamine Yamal, młody talent Barcelony, najmłodszy strzelec gola w historii Europy, przebił Kacpra Kozłowskiego z poprzednich mistrzostw. Jeszcze ten Unai Simon, bramkarz Atletico Bilbao, Nico Williams, zawodnik Atletico Bilbao, Mikel Oyarzabal, leg-, legenda Realu Sociedad. No i Navas. Jesus Navas, to prawda na tych mistrzostwach gra głównie z ławki, ale w tym, ale co ciekawe, jako jedyny z kadry zdobył mistrzostwo yy, Euro dwa tysiące dwanaście po w Ukrainie, złoty medal i był wtedy w kadrze, i Mundial dwa tysiące dziesięć w R P A. I ta pi-, słynna piosenka Sabadaba eke waka waka e e This is Africa. To on był na tym mundialu, co ta piosenka słynna powstała, którą do dziś wszyscy śpiewają. Z kolei trenerem Hiszpanii jest Luis de la Fuente, mistrz Europy, u-, e, trener, który prowadził młodą reprezentację w Hiszpanii na Mistrzostwach Europy U dwadzieścia jeden we Włoszech i San Marino. Wtedy Polacy się otarli o awans na Igrzyska Olimpijskie, bo wygrali trzy do dwóch z Włochami. Z Włochami. Wtedy grali w kadrze między innymi Karol Świderski, ale głównie z ławki chodził Kamil Jóźwiak. Yy, Krystian Bielik, Sebastian Szymański i Dawid Kownacki, no i Szymon Żurkowski i Jakub Piotrowski. Tacy grali wtedy w Polsce, a trenerem był trener, który prowadził Polskę w Katarze, czyli Czesław Michniewicz. No a wracając, to wygrali trzy do dwóch, trzy do dwóch z Belgią, znaczy się pomyliłem się, przepraszam, a jeden zero z Włochami, który grał wtedy Federico Chiesa. A niestety z Hiszpanią, późniejszymi mistrzami, przegrali pięć do zera aż. Max, chodź, chodź, chodź. Max. No więc i ten trener Luis de la Fuente prowadził Hiszpanię na Igrzyskach Olimpijskich w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i zdobył z nimi srebro, przegrywając w finale z Brazylią. I jeszcze wygrał z nimi Ligę Narodów. W sensie turniej, no bo nie poprowadził, no bo w fazie grupowej był Luis Enrique trenerem, a on w finałach prowadził, bo Luisa Enrique zwolnili. Max pod Magnolią. No a Hiszpania ma najwięcej w historii razem z Niemcami tytułów Mistrzostw Europy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, sześćdziesiątym ósmym chyba zdobyli i dwa razy z rzędu na Euro dwa tysiące ósmym debiutanckim dla Polaków we Austrii, Szwajcarii oraz na Euro w Polsce i Ukrainie w dwa tysiące dwunastym roku. Z kolei Anglia. Anglia to farciarze na tym, znaczy, o, jeszcze droga Hiszpanii. No to Hiszpania to najpierw wygrała trzy do zera z Chorwacją, później jeden do zera po samobuju Calafioriego z Włochami wygrana, jeden zero z Chorwacją, w jednej ósmej cztery jeden z Gruzją, w ćwierćfinale dwa jeden z gospodarzami Niemcami, gol padł w ostatniej minucie dogrywki, no i teraz dwa jeden z Francuzami. Francja zasłużenie odpadła. Z kolei Anglia to Anglia to no Anglia ma tylko jeden tytuł mistrza, mistrza świata z roku tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku i to jest najlepszy turniej w historii Anglii. Z kolei na Euro srebro zdobyli trzy lata temu, przegrywając w finale w karnych z Włochami w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Choć no z kolei z kolei jeśli chodzi o piłkarzy, to tam jest pechowy piłkarz Harry Kane i mówi się teraz w Niemczech klątwa Harry'ego Kane'a, bo Harry Kane nie ma żadnego trofeum drużynowego, tylko ma indywidualne, na przykład Mistrzostwo Świata drużynowego nie ma i nawet jak się przeniósł do Bayernu Monachium, to Bayern w tym sezonie nie wygrał Bundesligi z nim w składzie, a wygrał ją Bayer Leverkusen. Jude Bellingham, gwiazda Realu Madryt, miał, miał wejście smoka, już kibice Realu go uwielbiają. Od pierwszego sezonu to super wydany hajs na tego zawodnika. Phil Foden, zawodnik Manchesteru City, Jordan Pickford, legendarny bramkarz reprezentacji Anglii, no, no w klubach grał słabych, ale mimo tego reprezentacja Anglii jest top na bramce.
Conor Gallagher, zawodnik Chelsea Londyn, Cole Palmer, niesamowity sezon w Chelsea Londyn, Trent Alexander-Arnold, zawodnik Liverpoolu, Bukayo Saka, zawodnik Arsenalu, ulubieniec, ulubieniec youtubera Koza Manager, czyli Koza Sports ekipy Fantasy. No jeśli chodzi o rep-, selekcjonerem a, a reprezentacji Anglii jest Gareth Southgate, trener, który no miał być na chwilę, ponieważ sam, sam nie pamiętam nazwiska tego, no z powodu afery korupcyjnej został zwolniony i zagrał tylko jeden mecz i w miejsce jego, rzucając kadrę U dwadzieścia jeden, przystąpił Gareth Southgate. No i miał zostać na, na chwilę, a został na stałe. Z reprezentacją Anglii doszedł do półfinału w dwa tysiące osiemnastym roku na Mistrzostwach Świata w Rosji, wtedy Harry Kane królem strzelców, zdobył brąz Ligi Narodów w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jeszcze yy, srebro, jak wspomniałem, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na Euro. No i na ostatnim mundialu ćwierćfinał, no. Według, a bohaterem Anglii został Ollie Watkins, zawodnik Aston Villa. W półfinale. Z kolei droga Anglii to jeden zero wygrana ze Słowenią, później remis jeden do jednego z Danią, o ile się nie mylę, a później zero zero z Słowenią. Faza pucharowa, no już przegrywali ze, Słowen-, ze Słowacją jeden do zera, ale Jude Bellingham wy-, wyrównał w końcówce przewrotką, a później strzelił Harry Kane. Z kolei w ćwierćfinale Bukayo Saka strzelił, no i były karne i wygrała w nich Anglia. No a w półfinale pokonali Holand-, Holandię dwa do jednego po bramkach najpierw Harry'ego Kane'a, później Oliego Watkinsa w doliczonym czasie, czasie gry. No i takim sposobem te drużyny dostały się do finału. Mój typ na finał dwa do jednego dla Hi-, reprezentacji Hiszpanii strzelą Lamine Yamal i Alvaro Morata. Z kolei dla Anglii strzeli Harry Kane i zostanie królem strzelców, no bo po, po kilka zawodników ma cztery gole. Znaczy ma po trzy gole, a Harry Kane jest najbliżej tego, więc jak strzeli w finale, zostanie królem strzelców. Dobra, Max tutaj pod Magnolią. Dobra widzowie, żegnam się w tym odcinku, więc papa widzowie, papa. Max. Papa.